Przyszedł czas, aby skorzystać z wiedzy z poprzednich zajęć, stworzyć kilka relacji oraz skorzystać z instrukcji warunkowej if. Jak pamiętasz, przy tworzeniu javascriptowego witka używaliśmy if else, lecz na tej lekcji stworzymy bardziej rozbudowaną instrukcję, która sprawdzi, do jakiego zbioru zalicza się liczba podana przez użytkownika oraz w zależności od zbioru wypisze liczbę punktów, które uzyska odwiedzający. W notatniku przejdźmy do pliku script kropka J S. Jak widzisz, ja już wcześniej przygotowałem zbiory, którymi się zajmiemy, lecz na początku do naszej zmiennej x przypiszemy wartość z okienka prompt, które uzupełni nasz użytkownik, a poprosimy go o podaj liczbę. Następnie zmienną x za pomocą instrukcji if sprawdzimy pod kątem pierwszego przypadku, czyli dla dziesiątki. X jest równy dziesięć. Jeżeli tak, wyświetlimy informację strzał w dziesięć punktów. Jeżeli nie będzie to dziesięć, stworzymy nowy warunek dla drugiego przypadku, czyli x jest równy trzy lub x jest równy sześć. Jeżeli ten warunek zostanie spełniony, wyświetlimy informację zdobyłeś pięć punktów. Jeżeli nie będzie to któraś z tych cyfr, stworzymy kolejny warunek else if, tym razem dla przedziału od jeden włącznie do trzech, czyli x większy bądź równy jeden i x mniejszy od trzech, czyli x musi być większy bądź równy jeden, a zarazem x musi być mniejszy od trzech. W tym wypadku wyświetlimy alert zdobyłeś trzy punkty. Kolejny nasz przedział od trzech do dziesięciu oprócz sześciu, czyli else if x jest większy od trzech i x jest mniejszy od dziesięciu i x jest różny od sześciu. I w tym przypadku nasz użytkownik zdobędzie dwa punkty. Zdobyłeś dwa punkty. Ostatni już przypadek, czyli od minus nieskończoności do jeden oraz od dziesięciu do plus nieskończoności, nasz użytkownik nie zdobędzie żadnych punktów. Ostatni warunek if x jest mniejszy od jeden lub x jest większy od dziesięciu. I w tym przypadku nie zdobyłeś punktów. Taką oto instrukcję zapisujemy kontrol S. Przejdźmy do przeglądarki. Ja już wcześniej załadowałem nasz dokument X H T M L do zakładki. Wystarczy, że przeładujemy stronę F pięć. Na początku sprawdzimy dla dziesiątki. Zauważ, zdobyliśmy dziesięć punktów, czyli spełniony został nasz pierwszy warunek. Następny to będzie trzy, pięć punktów lub sześć za pięć punktów. Jest w porządku. Teraz strzelimy w nasz trzeci warunek, czyli większy bądź równy jeden i mniejszy od trzech. Sprawdzimy na początku dla jedynki. Zdobyliśmy trzy punkty Dla dwójki zdobyliśmy trzy punkty. Kolejny zbiór to od trzech do dziesięciu i różne od sześciu. Od trzech to załóżmy cztery, dwa punkty w porządku i osiem, również dwa punkty. Ostatni warunek to od jeden do minus nieskończoności i od dziesięciu do plus nieskończoności. Sprawdźmy dla zera, nie zdobyliśmy żadnych punktów oraz dla jedenastu nie zdobyliśmy żadnych punktów. Naszą instrukcję możemy troszeczkę zoptymalizować. Przejdźmy do notatnika i zauważ, że możemy usunąć w tym miejscu sprawdzenie, czy nasz x nie jest liczbą sześć. Gdyż jeżeli użytkownik wprowadzi liczbę sześć, nasza instrukcja zatrzyma się w tym miejscu, wyświetli alert i automatycznie wyskoczy gdzieś do tego miejsca. Także możemy zmniejszyć sprawdzanie o jeden warunek, a także ostatni warunek nie jest konieczny, gdyż zauważ, że przedział od jedynki do dziesięciu jest już sprawdzany, a przedział od minus nieskończoności do jeden oraz do, od dziesięciu do plus nieskończoności jest to pozostałość z tego naszego tutaj zbioru. Także nieko-, niekonieczna jest nasza tutaj instrukcja if. Możemy pozostawić else. Sprawdźmy, czy to wszystko działa w porządku. Zapisujemy, przejdźmy jeszcze raz do przeglądarki, odświeżmy i sprawdźmy dla szóstki. Jak widzisz, zdobyliśmy pięć punktów, a dla zera nie powinniśmy zdobyć nic. Jak widzisz, nie zdobyliśmy żadnych punktów. Podobnie będzie dla jedenastki. Nie zdobyliśmy żadnych punktów. To już wszystko na tej lekcji. Na następnej zajmiemy się drugą instrukcją warunkową, jaką jest switch case.